Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie. W kolejnej grze, właściwie to w dwóch grach z nowego Humble Choice we wrześniu. Dlaczego w dwóch grach? Bo we Framed Collection znajduje się Framed jeden i Framed dwa. Czym jest owa gra? Oba, oba gry? To gra w klimatach noir, która de facto jest grą logiczną. Cała gra polega na tym, że mamy akcję przedstawioną niczym komiks. Musimy układać w taki sposób kafelki, żeby popchnąć akcję dalej. Oczywiście na samym początku tylko przekładamy kafelki, potem obracamy je, zmieniamy ich kolejność, używamy tych samych kafelków już raz użytych na przykład. Ale ja pokażę tylko początek, bo jak to na grę logiczną przystało, wypada nie pokazać zbyt dużo rozwiązań zagadek, ponieważ to psuje zabawę. To początek, gra instruuje, o co chodzi. O tak, jak w klasycznym filmie detektywistycznym. Prosta sprawa. Nasza postać biegnie i trafia na policjanta. Żeby nie trafiać na policjanta, zmieniamy. Kolejna nasza postać biegnie, skręca i to wszystko. Hmm. No dobra. To się... To jest sprawa, prawa postać. Postać ma taką zależność, że z, z, jeśli, jeśli widzi drzwi, to zawsze w nie wchodzi. Jeśli widzi drabinę, to zawsze wchodzi na górę lub na dół, zależy gdzie prowadzi drabina. Zmienimy tak. Spróbujemy. O. Zmienimy tak. Powinno być ok. Klimatyczna, muszę przyznać. Na początku zagadki są dość proste. No dobra. Zmienimy w ten sposób. No, to nie pomogło, jak dostaliśmy kulkę. <laughs> Dobra, jak zamienimy... Zrobimy tak. To się nam udać. To się uda. Ja to czuję.
Udało się. Czy chyba na razie to... No, początek jest wyjątkowo prosty. A my tylko przekładamy kafelki. Mamy stosunkowo mało opcji, więc możemy wypróbować wszystkie. Nawet jeśli nie widzimy zależności. Potem robi się o wiele trudniej. Kiedy na przykład musimy obracać kafelkami. Hmm. No dobra. Jeśli się on spotka to, to na pewno potem zejdzie na dół. To na dobrze, bo tu są schody. Tego kafelka nie możemy przełożyć. I tego początkowego, i tego ostatniego. No dobra. Czyli załóżmy, że to musi iść po tym. A ten, jeśli pójdzie tędy górą, tu zejdzie, to spotka policjanta. Może tak. Dobra, nie ma co popadać zbytnią skromność z tym po prostu geniuszem. <laughs> Dobra, myślę, że to na razie wystarczy. Tajemnica, piękne kobiety, strzelaniny i pościgi. A wszystko w klimatach noir. Framed Collection. Gra logiczna do, na do wybrania w Humble Choice. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.